Jestem w niemieckim Kauflandzie i zobaczcie to. Lego Creator kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli na nasze pięćdziesiąt złotych przez pięć. To więcej jak w Polsce. Ale zobaczcie, jaka jest przebitka cenowa. Typowa gazetka kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. U nas kosztuje szesnaście złotych. A tutaj zobaczcie. pięć euro, dziesięć euro taki zestaw. U nas to jest szesnaście złotych, a w Polsce to chyba by było czterdzieści siedem. No i to pamiętam. W Rossmannie. Nie wiem, co to znaczy to. Czy nie trzeba czegoś dopłacać, te pięć pięćdziesiąt, dziewięć dziewięćdziesiąt i inne. Kasownik nie pokazuje. Niestety ten do sprawdzania cen, ile by to kosztowało.